Siemanko, z tej strony Cyreusz. A przed wami kolejna minigra. To jest gra mini tykająca bomba. Pierwszy raz zobaczyłem, no przed chwilą, pierwszy raz gram teraz. Jestem w trakcie gry. A mam tą bombę? Nie, dobra, dałem kolesiowi bombę. I tutaj, jak sami zauważyliście, chodzi o to, żeby Yy, no, unikać tej bomby, żeby nikt wam nie dał tej bomby, bo tu po prostu macie, jeśli masz tą bombę, a czas upłynie, czas wybuchu, no to niestety chyba umieracie, tak to działa chyba. I ostatni, ostatni gracz wygrywa. I tak, poszukajmy sobie tego koleśka. No nie mogę tu. Dobra, gracz wygrał na arenie T B sześć. Dobra, no to tak, dzisiaj wam nagram tą tykającą bombę. Tą właśnie, fajna minigra, mi się podoba. I następna minigra, którą nagram, no niedługo. Bo już myślałem, że tu masz bombę koleś. Dobra, to trzeba uważać, bo mam bombę. Dobra, zatrzym się na chwilę. Cześć. No, dałem ci to. Czekaj, poczekaj. Dam ci tylko bombę. Nie no. Jest! W ostatniej sekundzie, dead. Widzieliście to? Nice, okej. Dobra. <laughs> Trzeba trochę uważać, bo tu najlepiej sobie tak biegać. Wolę uważać, bo pewnie uciekają. Tak, ma, ma bombę, ma bombę, ma bombę, ma bombę. Biegnie tu. A biegnie w kółeczko, dobra. I tak, za pół godziny idę na Orlika, mam dzisiaj rezerwację, nie moją, ale czyjąś, idę na nią grać. Tak już od kilku miesięcy na Matiego rezerwacji gram. I tak, i co do mojego kanału, bo tu bym chciał ten temat poruszyć. Yy, jak to będzie? No na pewno teraz dużo filmów się nie pojawia, bo wiadomo, szkoła i te początki, to wszystko. No to nie najlepiej. Yy, wolę nie biegać, bo nie mogę się skupić na jednym i na drugim, nie potrafię. To wolę gdzieś się przykampić, ale też muszę uważać na tą bombę, tak zwaną, kolesia. Dobra, będziemy w kółko biegać. Najwyżej. I tak. I szkoła. Ja byłem półtorej tygodnia chory, dlatego filmów nie było. Teraz w najbliższym czasie, tym co był. W ogóle też nie, nie wrzucałem filmu, bo wrzuciłem trzy odcinki rzędu z Apokalipsa Zombie, z serwera zombie. Dałem wam wszystko w opisie. Yy, dobra, nie mam bomby. Dałem wam w opisie tam linki i tak dalej, I P.
Ale widziałem, że zainteresowanie na to nie jest jakieś duże i sporo ludzi tego nie ogląda. Dobra, mam bombę, mam bombę, mam bombę, trzeba biec. Masz bombę. Haha. Dobra, teraz dobrze parkurem trzeba tutaj. Dobra, jest. Żyjemy. siedem graczy, może wygramy to. I skończyłem, nie wiem na czym, ale <laughs> zacznę od tego, że filmów... Tak, wiem na czym skończyłem. Skończyłem na tym, że nie ma filmów, no pod filmami ostatnimi yy, z Apokalipsa Zombie i wcześniej z minigry też Team Fortress i z innych zainteresowania prawie w ogóle. No nie prawie w ogóle, bo z dwadzieścia wyświetleń tak średnio jest po tygodniu. Nawet nie. No ale bym się bardziej cieszył, jakbyście dali chociaż tą łapkę w górę, to byście mnie zmotywowali. Yy, ale to nie tylko chodzi o łapki, to z pasji robię, nagrywam, tu sobie koleś kampi, nic nie robi, zadowolony sobie stoi. Czy on ma bombę? Nie. Żeby tutaj koleś mi nie wyrąbał. Dobra, nikt z nas nie ma. Yy, tak, pięciu nas zostało, mi, a my w kółko biegamy. I tak, druga, druga sprawa to też, że albo tak, będę nagrywał po formacie komputera, albo... Nie tak, nie tak. Nagrywać będę nawet jeszcze teraz, tak jak teraz nagrywam, przed formatem. Wiem, że niedługo będę miał formata i tak. Pojawi się bardzo fajna seria. Jak? Musiał wybuchnąć się mała bomba. Czemu ja prawie lewy dusie? Uciekaj! Koleś. Dobra, i tak. Mało czasu. I... No, tak, skończyłem, wiem na czym. Mniej więcej. Gram z Nike Season na fajnym serwerze. Owocowy Sad. Jeśli jesteście zainteresowani, możecie wpisać sobie w Google. I to jest... Co w nim takiego jest? Tak, to nie jest zwykły Wojny Gildii. To jest Wojny Gildii serwer, ale na nim jest trzydzieści trzy modyfikacje. Bardzo fajnie nam się gra, ale mam pewien problem. Pewien problem. Uciekać! Uff, dzida! Dwóch zostaliśmy, dwóch. Dobra, ja go muszę złapać. Muszę go złapać. Dobra, trochę bardziej na, na skróty. Złapię cię, złapię cię. Był na mnie, był, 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 był. Łapaj bombę, zaraz będzie.
Dobra, to taktycznie trzeba rozegrać teraz. Spierdzieliłem tą sprawę. Wygraliśmy! Dobra, się wydarłem, wygraliśmy. Dobra, i myślę, że to będzie na tyle. Za chwilę nagram wam kolejną minigrę. Ale jeszcze powiem tak, co do owocowego sadu. To, to jest fajny serwer, naprawdę zarąbisty. Lagów dużo, no nie ma w ogóle lagów. Mam mm, screena, może tutaj zobaczycie, wam dam. Zakryję kordy, jeśli to jest ten z surowcami. To zobaczycie, ile, ile F P S-ów nawet na nim mam. No a teraz ładnie też F P S-y. I tam jest trzydzieści trzy modyfikacje. Indicator Damage, mod, który pokazuje moba i jego życie, są bossy, endermany, jest Twilight Forest, są y, Pan's Harvest, jakoś tak to się wymawia, wiem, że to jest mod, który dodaje nam drzewa, rośliny, jest pełno mega br broni, modów, półki, wszystko i tak dalej. I to jest naprawdę fajny serwer, tylko ja mam taki problem, że po piętnastu minutach łapie mnie lag. Jeden lag po piętnastu minutach, który wywala mnie z serwera i po dziesięciu minutach wchodzę i piętnaście minut i tak dalej. I czekam właśnie na formata, aż tutaj brat X P K skołuje i zrobi. I po formacie będę już mógł normalnie nagrywać albo na nowy komputer. I wtedy już będą filmy w H D. No, o, właśnie. Napiszcie, ten film będzie jeszcze będzie w czterysta osiemdziesiąt p, ale możecie napisać, czy chcecie filmy w H D. Bo ten film, jeśli ma około dziesięć minut, wyrenderuje mi się w czterdzieści minut, a no w trzydzieści nawet pięć, a wrzuci się podobnie, a w H D no to myślę, że tak po godzince, no to tyle dla was czasu na pewno znajdę. Inną sprawą jest też dziewczyna moja, o której mówiłem, ale wtedy miałem ten stary, zrąbany mikrofon i jak ja oglądałem film, no to nic nie rozumiałem. Teraz mikrofonu może mega nie mam, ale nagrywam D X Story głos, no to nie mam gdzie mikrofon lepszy kupić i tak dalej. Teraz nie wiem, mam inaczej mikrofon ustawiony. To nie wiem jak będzie, no ale jeśli wam się spodobało, nie wiem, jak yy, w Pingwinach z Madagaskaru oglądałem odcinek, no to bawili się w Łapaj Bombę, no to jeśli wam to się podoba, no to I P macie w opisie, resztę informacji także, chociaż wiele nie, nie wiem o serwerze. Możecie dać łapkę w górę, to mnie naprawdę zmotywuje. Dzisiaj w nocy zamierzam nagrać y, z Hotosem y, z owocowego sadu właśnie y, jeden odcinek.
I wam pokażemy te mody, to wszystko, mamy gildię, mamy już fajnie wszystko zorganizowane. I nie tylko. I jak szybko co, co do owocowego sadu, to pobieracie launchera, pobieracie, wchodzicie w niego, pobieracie tam automatycznie paczkę, wam się pobiera i sama się instaluje i już sobie gracie. No to jeśli wam się skina nie mam, następny to w teksturpaku chyba nagram. Jeśli wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę i jakiś komentarz, bo komentarzy chyba przez miesiąc nie dostawałem i by się przydał jakiś komentarz. Dziewczynom nie mam na sporo już kontaktu. Ale to w następnym odcinku teraz po tym będzie temat mojej dziewczyny. No to do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.